Witam Państwa serdecznie. Witam na uroczystym rozstrzygnięciu konkursu Taniec oczami dziecka. Jest to już piąty konkurs. Cieszę się, że zaszczycili nas Państwo na Waszą obecnością. Na ten konkurs w tym roku zgłosiło się prawie stu uczestników, prawie sto prac dostaliśmy i spośród tych prac wybraliśmy te, które widać na parawanie. Są to laureaci tego konkursu. Tematem konkursu był taniec oczami dziecka. Jest to taki ciekawy miks sztuk plastycznych i sztuki tanecznej. Taniec od zarania dziejów był sposobem ekspresji, sposobem wyrażania drugiego człowieka, tego co czuje, tego co myśli. I tak samo plastyka również jest taką sztuką, gdzie wyrażamy siebie, wyrażamy to, co człowiek czuje, emocje, odzwierciedlenie świata. I w tym punkcie te dwie sztuki, taniec i plastyka, się łączą. I myślę, że widać to na naszych pracach. Zanim zacznę do tego, na co najmłodsi czekają, czyli do rozdania nagród, chciałem pokazać uczestnikom konkursu, gościom krótki występ. Wystąpią przed Wami mali tancerze z naszej grupy, z naszego przedszkola. W repertuarze tańca towarzyskiego zatańczą przed Wami walca angielskiego, sambę, rock'n'rolla i poleczkę. Zachęćmy ich brawami. Raz, dwa, trzy. Krok w miejscu, w miejscu.
Leciutko na palcach tańczę z tobą walca w zapomnianym rytmie na trzy.
Raz, dwa, trzy.
Patrzona, zmieniona, trochę przestraszona, zadziwiona walcem jak ty. Czy to walc? Dokoła, dokoła, czy to walc? Wywołał, wywołał, czy coś w nas? Czy coś w nas, coś w nas?
Raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery.
Si notas crecer y tu piel.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop. Nóżki. Bioderka. I rączki w górę. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery. I nóżki. Bioderka. I rączki. Rączki.
Here's a little song I wrote.
I nóżkami do przodu.
You might want to sing it, love or no, don't worry. Be happy. In a happy life, we have some trouble.
Trzy, cztery i finta palce, finta palce. Raz, dwa, trzy, hop. Finta palce, finta palce. Raz, dwa, trzy, hop. I proszę, piękny ukłon. Wszyscy się kłaniają. Dyplomy za udział w konkursie dzieciom z naszego przedszkola. Mm, gratuluję Krzysztofowi Faszczewskiemu. Brawo. Gratulacje. Proszę, to dyplom dla ciebie. Dziękuję. Zapraszam Kornelię Krasnowską. Gratulacje. Proszę, proszę bardzo, dla ciebie dyplom. Dziękuję. Kasia Kotarska. Proszę bardzo. Gratulacje, dyplomik dla ciebie. Maja Skiba. Gratuluję. Proszę, dyplom. Nikola Borodziuk. I drugą rękę. O tak. Proszę bardzo. Maciej Bańkowski. Proszę bardzo. Martyna Kamińska. Gratulacje.
Proszę bardzo. I Gabrysia Faszczewska. Gabrysi dzisiaj nie ma. I przechodzimy do naszych laureatów. Konkurs był rozstrzygnięty w dwóch grupach, w grupie młodszej i w grupie starszej. W każdej z grup są wyróżnienia i nagrody. Zacznijmy od tych młodszych. Zapraszam, Mikołaj Abramowicz.
Brawo!
Proszę bardzo, Mikołaj, tu jest dla Ciebie dyplom. Gratulacje. Dyplom i poczekaj na nagrodę. Proszę bardzo.
Sama. Będziesz sama?
Gratuluję. Praca Mikołaja była pod opieką pani Małgorzaty Perkowskiej i Małgorzaty Makuch. W tych paczuszkach również znajdują się dyplomy dla pań, które pomagały przygotowywać pracę, także poproszę o przekazanie w przedszkolu tym paniom. Zapraszam Julię Iwanowicz, wyróżnienie, grupa młodsza. Julka z Przedszkola Samorządowego numer siedem, Kasztanowy Zakątek.
Julia! Jula!
Chodź Julka, tutaj dyplom dla Ciebie. O. Gratulacje. Proszę bardzo, proszę, proszę. Julka Iwanowicz.
Bardzo nieładnie to.
Proszę bardzo.
Bardzo nieładnie.
Praca Julki została za trzecią nagrodę w grupie młodszej w naszym konkursie zdobyła Maria Stepaniuk z niepublicznego przedszkola Wesoła Niezapominajka. Praca pod opieką pani Ewy Szuli i Urszuli Borowskiej. Zapraszam Marię. Proszę bardzo, dyplom i za chwilkę odnajdę nagrodę. Proszę bardzo. Druga nagroda w naszym konkursie wśród młodszych dzieci. Aleksandra Plewa, Przedszkole Samorządowe numer siedemdziesiąt osiem. Praca pod opieką pani Urszuli Bartolowiec. Proszę bardzo, dla Ciebie dyplom. I już nagroda. Plewa. Proszę bardzo.
I pierwsza nagroda w konkursie w grupie młodszej przypadła Stanisławowi Prokopiukowi. Przedszkole samorządowe numer pięćdziesiąt osiem imienia Damiana Witkowskiego. Praca pod kierunkiem pani Beaty Szymborskiej, pani Danuty Łuniewskiej. Proszę bardzo, gratulacje. I nagroda. Proszę. I przechodzimy do starszych dzieci. Wyróżnienie w grupie starszej Milena Martyniuk. Przedszkole Niepubliczne Puchatek. Praca pod kierunkiem pani Marceliny Łupińskiej. Proszę bardzo. Milena Martyniuk. Proszę bardzo, gratulacje. Wyróżnienie w tej kategorii zdobyła Zosia Czarnecka z przedszkola pod Słonkiem, czyli ona. Zapraszam, Zosia. Proszę bardzo. Gratuluję. Proszę bardzo, dla ciebie nagroda. Gratulacje. Brawo! I przechodzimy do nagród. Nagroda trzecia, Wiktoria Twarowska. Wiktoria Twarowska. Nie ma Wiktorii, tak? No w takim razie nagroda druga, Paulina Komik, przedszkole numer czterdzieści dwa, Niżowa Gdańska. Praca pod opieką pani Izabeli Organik, Moniki Baranowskiej. Proszę bardzo. Gratulacje. Proszę. Proszę bardzo, gratulacje. I pierwsza nagroda w grupie starszej przypadła Kamili Jarmot z przedszkola samorządowego numer pięćdziesiąt trzy imienia Marii Konopnickiej w Płocku. Proszę bardzo, dyplom, gratulacje. Praca wykonana pod kierunkiem pani Anety Gajko-Bartyś i pani Anety Matujewicz. Proszę bardzo, nagroda. Także gratuluję serdecznie wszystkim uczestnikom, wszystkim laureatom. Spisaliście się wyśmienicie. E, jako że jest to tanie, jest to konkurs o tańcu, chciałem teraz wszystkich zaprosić do wspólnego tańca. Za chwilę wstajemy, klaczek, ręce, ręce, nóżka, nóżka, tu, tu.
W jedną stronę. Tup, tup. I w drugą. Tup, tup. Kciuki do przodu. I piąteczka, bugi. I słońce. Księżyc. Dobra zabawa. Bugi. Teraz rączki w dół i na drugą stronę.